O, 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 jest, jest, udało się. Wreszcie siebie widzę. Ale ciekawe, czy ktoś jeszcze może mnie zobaczyć. No, takiej techniki w krainie niestraszków jeszcze nie było. Siedzę sobie w domku, włączam sobie toto i proszę, ekranik, kamerka i będę mógł rozmawiać. Ale zaraz, czy aby na pewno? Czas do kogoś zadzwonić. Chwileczkę. Cześć, Lolu!
Cześć, Stachu, co tam u ciebie?
No właśnie, udało mi się uruchomić toto i jestem zachwycony.
Daj spokój, Stachu, to zwykły komunikator. Takie coś do rozmawiania z domu z innymi, którzy też są w domu. Wszystkie niestraszki już to mają. Porozumiewają się online. <laughs> Chyba jesteś ostatni, który dołączył.
Naprawdę? A co to znaczy online?
Że dzwonimy do siebie przez internet. Rozmawiamy ze sobą zdalnie, widząc się i słysząc. Czasami coś się urywa i robi takie bzzz. O, <laughs> tak jak przed chwilą. Ale zaraz znów dobrze widać. Wiesz co? Zaraz zadzwonimy do reszty.
Cześć Lola! Cześć Stachu! O, i Zuzka jest!
Cześć, kochani. Co robicie?
Zachwycamy się nową technologią. To naprawdę wspaniałe, że możemy ze sobą wszyscy rozmawiać, że możemy się zobaczyć, nie wychodząc z domu.
A wiecie co? Jest jeszcze ktoś, kto nas wszystkich widzi. Dzieciaki! Przywitajcie się!
Cześć, kochani, cześć!
Cześć!
Hejo!
Ale zaraz, gdzie jest Tadek Niekradek?
I już go wydzwaniam. Tadek, Tadziu!
Tadeusz, gdzie jesteś?
Jestem.
Gdzie? Nie widzę cię.
Schowałem się.
Dlaczego?
Bo ja się boję,
Czego ty się znowu boisz?
że przyjdzie wielki wirus. Taciu, boisz się? Ale tak naprawdę nie ma czego. Ta akurat. Jakby to był wirusek, taki maleńki wirusek, to jeszcze. Ale ja słyszałem, że tu panuje taki wielki wirus, koronawirus. Taciu kochany, są różne rodzaje wirusów na świecie. Jest ten koronawirus albo grypa na przykład.
O, grypę to ja miałem!
Nie przerywaj. No ale wszystkie wirusy są bardzo malutkie, takie tyci tycieńkie. Tak małe, że mogą latać w powietrzu na malutkich kropelkach, które wydostają się, gdy na przykład kichamy albo kaszlemy.
Dobra, dobra. Niby nie ma się czego bać, bo wirus jest taki maluteńki, ale wiecie, dlaczego ten wirusek jest taki groźny? Bo tych wirusów jest całe mnóstwo!
Tyle, ile ziarenek piasku na plaży?
No tak.
Tyle, ile kropel w rzece?
Tak.
Tyle, ile cukierków w paczce? Mniam, mniam, bo to ja bym chciał.
Nie żartuj, Stachu, to są bardzo poważne rzeczy. Wirusy rzeczywiście są maleńkie, jest ich bardzo dużo i łatwo się rozprzestrzeniają. Można je sobie nawzajem niechcący przekazywać.
A co on w ogóle robi, ten koronawirus, jak się dostanie do naszego ciała?
Ja wiem. Jak się dostanie do naszego ciała, to mówi mu na przykład, że mamy kaszleć.
To bardzo dobry przykład.
I powoduje gorączkę. Wiem, bo miałem.
Nie ma się czym chwalić. Kłopot w tym, że nawet my możemy zarazić kogoś innego.
A jak ja niby mogę kogoś zarazić?
To bardzo proste. Kichając na niego albo kaszląc, nawet z bardzo bliska mówiąc. Nawet jak na rękę kichniesz i ją potem podasz, to na tej ręce może siedzieć wirus.
No coś ty, poważnie?
No tak.
No tak.
Dlatego zawsze powinno się zatykać buzię, jak się kicha albo kaszle, ale nie ręką, tylko rękawem i najlepiej w łokciu. O tak! A, psik.
Ale fajnie! Nowa moda na kichanie! Mogę spróbować?
No pewnie! Wszyscy spróbujmy. Dzieciaki też. No to uwaga, kochani, pokażcie, jak się powinno zakrywać usta przy kichaniu. Uwaga! 3, 4. I pamiętajcie, że zawsze tak trzeba kaszleć, bo wyobraźcie sobie, że może być tak, że będziecie myśleli, że jesteście zdrowi, a tymczasem ten wirus będzie w was siedział tak po cichu. No i możecie zarażać, nawet o tym nie wiedząc.
Zuzka, a skąd ty taka mądra jesteś?
To nie jest mój wymysł. Ja po prostu się uczyłam od mądrych ludzi, bo chcę być lekarzem.
Zuzka mówi prawdę. Ja też to słyszałem od pani w przedszkolu. I mówiła jeszcze, że jak dbamy o swoje zdrowie, to tak jakbyśmy dbali o zdrowie całej rodziny.
Ale jak tych wirusów jest tak dużo i potrafią siedzieć po cichu, to jak możemy z nimi walczyć?
No właśnie, przecież nas jest tylko pięcioro.
Ja wiem, ja znam kilka sposobów.
Tak?
To powiedz.
Trzeba często myć ręce.
Tak, tak.
Tak! Tak!
Po każdym powrocie z dworu. I po każdej wizycie w toalecie. I przed każdym jedzeniem. Trzeba się dobrze wysypiać, czyli nie siedzieć do późna w nocy. I trzeba dbać o siebie i zdrowo się odżywiać, żeby być silnym.
O, jeść to ja lubię.
I trzeba wspomagać swój układ odpornościowy.
A co to jest układ odpornościowy?
Zaraz ci wytłumaczę.
Zaraz, zaraz, stop. Słuchajcie. My tu sobie gadu gadu o jakimś koronawirusie, robi się coraz poważniej, a tymczasem zapomnieliśmy, że nie jesteśmy sami.
No tak, dzieciaki są z nami.
I ja wcale nie wiem, czy one nie wolałyby się pobawić w coś, niż tylko rozmawiać o chorobach. Zapytajmy wprost. Dzieci, chciałybyście się może w coś wspólnie pobawić, zatańczyć albo zaśpiewać?
Ja tak!
Ja też.
Cicho, nie was pytam. Dzieciaki, zabawimy się?
Cudownie!
Cudownie.
W takim razie nauczymy was naszej ulubionej piosenki i tańca do niej.
No to dzieciaki, wszyscy wstajemy i uczycie się słów oraz ruchów razem ze mną. Uwaga! Niestraszki dziś witają cię, lecz chcą, byś zapamiętał, że gdy puka ktoś, sprawdź najpierw kto to i prawdę mów rodzicom z ochotą. Rowerem w kasku jeździ wolno, po drodze w kasku drogą polną. Pas zapinaj, nie przeszkadzaj, kierowcy dobrze doradzaj. I teraz bioderko. Tu, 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 ru, tu. I nóżka. Tu, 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 ru, tu. I obrocik. Tu, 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 ru, tu. I pajacyk. Hop, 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 hop. No to teraz z muzyką.
Niestraszki dziś witają cię!
Dziś witają cię, lecz chcą, byś zapamiętał, że gdy puka ktoś, sprawdź najpierw kto to i prawdę mów rodzicom z ochotą. Rowerem w kasku jeździ wolno, po drodze w parku drogą polną. Pas zapinaj, nie przeszkadzaj, kierowcy dobrze doradzaj.
Bioderko.
I nóżki! Nóżka, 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 nóżka.
Nóżka, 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 nóżka. Obrót, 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 obrót.
Obrocik! Pajacyk!
Aha.
A gdy się kiedyś zgubisz w mieście, to masz zaczekać tam, gdzie jesteś. Prąd oszczędzaj oraz wodę, o Dbaj, a będą jak nowe. Gdy chcesz do wody wejść koniecznie, to tylko tam, gdzie jest bezpiecznie. A kiedy masz jakiegoś straszka, to zawołaj nie straszka. Śpiesz się powoli i szanuj zdrowie. Nie straszków rady zawsze miej w głowie.
No to jak, dzieciaki, podobało się wam? No to jeżeli tak, to spróbujmy zrobić to jeszcze raz. Uwaga, wszyscy gotowi? No to zaczynamy!
A gdy się kiedyś zgubisz w mieście, to masz zaczekać tam, gdzie jesteś. Prąd oszczędzaj oraz wodę, o rzeczy dbaj, a będą jak nowe. Gdy chcesz do wody wejść koniecznie, to tylko tam, gdzie jest bezpiecznie. A kiedy masz jakiegoś straszka, to zawołaj nie straszka. Śpiesz się powoli i szanuj zdrowie. Nie straszków rady zawsze miej w głowie.
Słuchajcie, bardzo mi się podoba ten nasz nowy komunikator online. Możemy sobie porozmawiać w ogóle nie wychodząc z domu. No to może umówimy się na kolejne spotkania.
Wspaniale! Tylko koniecznie musimy zaprosić na te nasze rozmowy dzieciaki. Kochani, będziecie chcieli się z nami spotkać? Obejrzeć nas? Cudownie! W takim razie kliknijcie na nasze kolejne odcinki. W każdym kolejnym będziemy świetnie się bawić, wspólnie tańcząc i śpiewając.
A o czym będziemy rozmawiać?
Ja to chciałbym się dowiedzieć więcej o tym całym internecie online. Czy to jest dla dzieci bezpieczne?
Ale może poopowiadałbyś nam, Stachu, o bezpieczeństwie w podróży i na ulicy. Ty jesteś przecież specjalistą.
Dzięki, Lolu.
Dobrze. Będzie też o higienie, diecie, budowaniu odporności, ale przede wszystkim będziemy się dobrze bawić z dzieciakami.
Póki co, pamiętajcie, żeby często myć ręce i nie kichać, nie kaszleć na innych.
A teraz czas się już pożegnać.
Poczekajcie. Zobaczcie. Tadek też chce coś powiedzieć, tylko on zawsze taki nieśmiały jest, jak mówimy do dzieci.
Tak, ja chciałem poprosić was, żebyście o siebie dbali. A jeżeli ktoś z was obawia się troszeczkę tego całego koronawirusa, to powiem mu wprost. Nie bój się, razem go pokonamy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Cześć, pa, pa! <laughs>